Słuchajcie mnie, wojownicy, dzisiaj odbędzie się największa bitwa w naszym życiu. Dzisiaj udowodnimy, że jesteśmy godni nosić imię Innosa. Dzisiaj odzyskamy wolność, dzisiaj zdobędziemy władzę nad złem, dzisiaj odzyskamy honor i chwałę. Mam nadzieję, że przeżyję. Nie martw się, zaopiekuję się twoją żoną, hehe. W imię Innosa, kurwa.
Ork Kawn moi bracia, zabić te nędzne mory w imię Mrocznego Pana.
Cześć.
Zrobię z twojej nędznej dupy spodnie.
Patrz, tam stoi Beliar.
Co, Beliar? Gdzie?
To ja spierdalam. Haha, kurwa, to nie tak miało być. No dobra, zniszczyliśmy pierwszą falę, a tak przy okazji, gdzie jest Jack?
Ostatnio gonił Gork, potem widziano go za burtą, teraz pewnie gdzieś się chowa.
Dobra, pieprzyć go. Słuchaj, muszę iść do świątyni, ale sam tam nie pójdę. Chcę zabrać ciebie i Diego, ale ktoś musi nadzorować wojsko.
Spoko wodza, zabrałem ze sobą przywódcę łowców orków, Alistera, on może wszystko zorganizować.
No dobra, no to chodźmy.
Jestem pan ciemności Archol, nadzorowałem budowę tej świątyni i nie pozwolę, by jakieś śmiertelne śmieci chodziły po jej salach. Gincie. Jesteśmy przed wrotami mrocznego kultu. Tutaj musimy się rozstać. Sareth, co ty? Przecież jesteśmy przyjaciółmi. Będziemy walczyć u twego boku do samego końca. Nie, Diego, to moje przeznaczenie. To ja je muszę wypełnić. To zbyt, zbyt niebezpieczne. Zrozumcie mnie, przyjaciele. Nie chcę, by wam stała się krzywda. No dobrze, chciałbym ofiarować ci mój łuk. Chociaż tyle mogę zrobić. Powodzenia, przyjacielu. Obyśmy się jeszcze spotkali.
Ja ci mogę jedynie życzyć powodzenia.
Dziękuję wam, przyjaciele. Niech Innos będzie z wami.
Nareszcie jesteś, mój synu. Czekałem na ciebie zbyt długo. Dzisiaj dokonamy rzeczy wielkich. Pokonamy własne przeznaczenie.
Zamknij ten durny ryj i walcz.
Ech, a ty jak zwykle nic nie rozumiesz. Nigdy nie rozumiałeś. Czas na śmierć, mój synu.
Witaj, młody wojowniku, oczekiwałem cię. A więc to ty tu pociągasz za sznurki, he? Mniej więcej, tak to prawda. Ja kontroluję tę świątynię i wszystkie wojska. To ja jestem panem twojego ojca. Pewnie zastanawiasz się, kim ja jestem? Otóż już ci mówię. Jestem twoim przyszłym władcą. Jestem Rabribil, smokiem stworzonym przez samego Beliara. Władcą? Jak to? Cała twoja przygoda zmierzała w jednym kierunku. Twój ojciec mówił, że chce cię zabić i robił to z mojego polecenia. Okłamałem go. On był tylko nędzną marionetką. To ty jesteś prawdziwym strażnikiem Beliara. To ty powinieneś siedzieć na tronie śmierci. To ty powinieneś nosić koronę Beliara. Daję ci teraz niepowtarzalną szansę. Zasiądź na tronie śmierci i zostań prawą ręką Beliara. Ja prawą ręką Beliara? Sareth, nie rób tego. Co Xardas, ty zdradziecka żmijo, skąd się tu wziąłeś? Słuchaj, Sareth, ja ciebie uratowałem. Myślałem, że jak spowoduję burzę, ty odpłyniesz daleko w świat i zapomnisz o wyspie. Myliłem się. Słuchaj, on chce ciebie wrobić jak twojego ojca. Wykonywałem tylko zlecenia. Próbowałem ratować siebie i ciebie na różne sposoby. Nie chciałem cię zabić w kolonii, ale Milton musiał się wtrącić. On chce zawłaszczyć sobie całą twoją moc. Musisz mnie wysłuchać. Nie słuchaj go, Sarecie, ja chcę ci podarować potęgę, władzę, a on chce po raz kolejny ciebie zdradzić. A zdrajców się nie oszczędza. Zabij go, Sarecie, zabij. Ja, nie mogę, ja już nie wiem, co myśleć. Ech, ten żałosny ludzki rozumek. Pozwól, że zrobię to za ciebie. No to podjąłeś już decyzję? Tak, ja ciebie zaraz zapierdolę. Głupi nędzny człowieczku. Moja śmierć nic ci nie da. I tak i tak zostaniesz strażnikiem Beliara, czy tego chcesz, czy nie.
Diego, musimy stąd uciekać, ta świątynia zaraz się rozsypie.
A co z Sarethem? On tam nie może zostać.
Sareth sobie poradzi, chodź, bo zginiemy.